Dobra, nasz pierwszy statek kolonizacyjny gładko wylądował w okolicach delty dużej rzeki na jednym z kilku kontynentów świata, Nowy Szczecin. Ten umiarkowany, zalesiony region będzie idealnym pierwszym lądowiskiem. Okręt został na stale zamieniony w centrum administracyjne nowej osady, a rdzeń jego reaktora posłuży po usunięciu za tymczasowe źródło zasilania kolonii.
Situation log updated.
Zaraz, zaraz, zaraz. Wokół potężnego kadłubu okrętu wyrosły setki małych namiotów i gotowych schronień, gdy koloniści zaczęli masowo opuszczać pokład.
Anomaly found.
Polacy mają już swoje pierwsze miasto na obcym świecie. Rzeczpospolita Imperialna mają swój wielki dzień. Coś mi tu... Dobra. Niech będzie i tak. Gdzieś pod tłustymi chmurami majaczą naturalne struktury odcinające się od toksycznej powierzchni. Zignorujmy, bo na razie to jest trochę niebezpieczne. Spotkaliśmy jakieś obce statki w układzie macierz. Do czasu pozyskania nowych informacji te dziwne obiekty będą określane się jako Beta Aliens. Nie widzę już ich. Gdzieś tam uciekły. Dobra, trzeba to zbadać ewidentnie. Beta Aliens. Dobra, to się nam bada. Bosko. Nowy Szczecin się zasiedla. Byle prędko, bo trochę nam pieniędzy braknie. Zdecydowanie nam trochę pieniędzy braknie. Przyspieszmy czas. Nie mów, że wziąłeś broń nuklearną.
Anomaly found.
Wziąłem broń rakietową. Skanowanie tej gwiazdy wykryło niewielki obiekt na szybkiej orbicie. Jego wielkość i szybkość utrudnia naszym czujnikom dokładne zadania. No dobra, 30%. Powinno być dobrze. Wierzę w Górską, że da radę. Anomalia, anomalia, anomalia. Wszędzie anomalie. Wszędzie, wszędziutko anomalie. Tylko widać. O, 6 energii. O, jak milusio. Będziemy musieli tutaj polecieć czym prędzej. Jak tylko będziemy mogli. Zdecydowanie. No dobra, ten Szczecin ile się jeszcze będzie rozwijał? Przez 9 miesięcy. No, powinno nam starczyć funduszów na 9 miesięcy rozwoju. Mam nadzieję. Do tego czasu będzie pobierał 8 jednostek energii. Ahaha. 19 miesięcy, zaraz, ja źle policzyłem. O 19 miesięcy będzie się pobierał, o Boże. To chyba nie przeżyjemy. Oficer naukowy Sara Górska przesłała nam raport, z którego wynika, że gwiazda Alundra okrąża jakiś ceramiczny pojemnik. Że gwiazda Alundra okrąża jakiś ceramiczny pojemnik. To bardzo dziwne. Oczywiście nie powinno go tam być, ale w jakiś sposób trafił na ciasną orbitę. Można rozpocząć projekt specjalny, aby zbadać pojemnik i podjąć próbę ustalenia, skąd się wziął. Warto rozwiązać tę zagadkę.
Situation log updated.
I co mamy tu? Projekt specjalny. O, naukowiec obecny. Gdzie się znajduje ten obiekt? Ja się pytam. Wskaż na mapie. No dobra. Chodź no tutaj. Projekt badawczy. Okej. Na zdrowie. Badania 700 dni. No to trochę potrwa. Jakby nie patrzeć. To nie ceramiczny pojemnik, a czarna <laughs> skrzynka tu polewa. O Boże. Wywiad marynarki poinformował o kilku atakach na cywilne statki w naszej przestrzeni, do których doszło w ciągu ostatnich miesięcy. Sprawcami są prawdopodobnie dezerterzy i inni renegaci ze świata Wielka Warszawa. Ci bandyci stworzyli prowizoryczną flotę mocno zmodyfikowanych statków cywilnych, a teraz nadali sobie nazwę Outcast Armada. Armada odrzutków. Ich maszyny są prymitywne, ale stanowią zagrożenie, którego nie wolno ignorować. Lipa. Niedobrze. Niedobrze, bo nie mamy żadnej armady własnej. To niedobrze. To bardzo niedobrze. Bo jeszcze 16 miesięcy. Muszę jakoś zaoszczędzić surowce. Jak mogę zaoszczędzić surowce? To jest pytanie. Po usunięciu barier językowych nawiązaliśmy łączność z obcą rasą Gunlove Star Empire. Kanały dyplomatyczne zostały otwarte, przerwano wszelkie wrogie działania. Znakomicie. Gunlawowie, Gunlarewowie, Gunlarew. Kosmici, przemawia w Imperium, <clears throat> w imieniu Imperium, którym włada imperatorowa Ksawa Bawawa I. Niekwestionowany przywódca Imperium Gunlarew Star Empire. Szanujcie nasze granice i nie wtrącajcie się w sprawy Gunlarew, a być może nasze potężne floty nie nawiedzą waszych przeklętych planet. Cieszymy się z naszego spotkania. Rzeczpospolita Imperialna. Wiadomość o spotkaniu z inteligentnymi kosmitami rozchodzi się z prędkością błyskawicy. Nasi obywatele są zafascynowani tymi istotami. W mediach pojawia się wiele doniesień i spekulacji o ich kulturze i społeczeństwie. Wielka Warszawa świętuje odkrycie, że nie jesteśmy sami w galaktyce. Podobnie jak my, ci kosmici niedawno pojawili się na galaktycznej scenie, a ich poziom technologiczny jest zbliżony do naszego. No spoko. Wynaleźć lepiej broń kinetyczną. Regeneraci? Degeneraci? Tak. Cześć wszystkim. Nowo tutaj przybyłym. ARP Białobrzeski.
No i tutaj jest badanie prowadzone.
System survey complete.
Co tu się stało zaraz? Wrogie floty. Gdzie? Czuję, że chyba zaraz stracimy stację górniczą.
Station under attack.
Bardzo prawdopodobne. Bywa i tak. Stacja górnicza nie ma żadnej obrony. Kacper Bielawski awansuje na nowy poziom. O, super. Będziemy mogli go wykorzystać potem do badań, których nie mogliśmy wcześniej zrobić. Niesamowicie mnie to cieszy. Dobrze, Wielka Warszawa. Jak tam na powierzchni? Co tam słychać? O, zaraz będzie nowa populacja, to przynajmniej trochę nam energii wpadnie. To może jednak nie zbankrutujemy tak szybko, jakbym myślał.
Mining station lost.
No nasze szczęście, tylko no musi się szybko to rozwinąć. Jeszcze troszkę, troszeczkę, kilka miesięcy dosłownie i będziemy mieć niezły przyrost. No i nie mamy... Niestety nie mamy jednej stacji górniczej. Bywa i tak, mówi się trudno, potem coś z tym zrobimy. W sumie moglibyśmy w Wielkiej Warszawie rozpocząć budowę armady. Projektant statków. Rosomak, korweta Rosomak. Auto uzupełniania. O, nowe silniki dostaliśmy, bardzo fajnie. Czyli tak, tu mamy tak, silniki manewrowe, chemiczne. W ogóle tak, może sobie zróbmy sobie sami zaraz. Jak to się robiło te rzeczy? A, czyli tak, jonowe silniki manewrowe. Zwiększa naszą szybkość, prędkość bojową i szansę udanego uniku. Fajnie. Mamy pociski jądrowe. Przydałby się jeszcze jeden reaktor atomowy ewidentnie, bo nam brakuje energii. Zdecydowanie. Albo zrobić na przykład tak. To w sumie chyba bardzo... Nie, w sumie to samo wychodzi. Summa summarum wychodzi na to samo. Dobra. Nazwijmy to... Nie, Boże. W sumie dobra. Ech, Boże. Projektant statków. Auto uzupełnianie. Rosomak 2.
Zbudujmy sobie Rosomaka 2 w Wielkiej Warszawie. Dobra. Co ciekawe, zaraz skończy nam się energia. I zaraz tam dojdzie kolejna energia. I skończy się rozwój Nowego Szczecina. Dobra. Fanatyczni czyściciele welcome. Tak. Poproszę o jedną dodatkową populację teraz. O, bosko. Nadal jesteśmy na minusie, ale już tylko 0,6 jednostki. To już nie jest tak źle. Co chciałbym zauważyć. Już nie jest tak źle. Mogło być gorzej. Zaraz będziemy mogli zbudować...
Construction complete.
Wielka Warszawa kończyła kolejkę budowy. Zaraz kończy się konstruować Wielki Szczecin, Nowy Szczecin.
System survey complete.
Jak tam w ogóle te badania? Dobra, jeszcze trochę tych badań potrwa, widzę, nad tą nieprawdopodobną ceramiką. Może być tak. Kurczę, żadnych tu planet nie ma w pobliżu. Żadnych do zasiedlenia planet. No to są jakieś jaja. No to są naprawdę jakieś jaja, że nic tu nie ma do zasiedlenia. Kurczę, lana. O co chodzi w tej grze? Jesteś imperatorem, zarządzasz swoim gwiezdnym imperium, masz podbić galaktykę, bądź w jakikolwiek inny sposób wygrać. Na tym to głównie polega.
Colony established.
Założyliśmy kolonię Nowy Szczecin w układzie Korsa. Haha, Korsa, haha. Układ Korsa. Dobrze, czyli tak. Potrzebujemy po pierwsze żywności na tego typu przybytku. Tak więc zajmijmy się tutaj żywnością. Zbudujmy, a tutaj w sumie zbudujmy farmę. Farma, farma, farma. Podstawowa farma hydroponiczna.
Research complete. Hostile fleet detected.
Dobra. Co to się zaraz, zaraz, co to się stało? Wykryto Pirate Fleet. Do kursy coś leci. Ojejo. Ojejo, niedobrze. Oni mają 142. Mamy 33.
System survey complete.
Zaraz, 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 zaraz. Badania. Ok, nowe badania. Robot, montażownia korwet. Kosmoport poziomu drugiego, placówka techniczna. Maksymalny limit surowców. Nie wiem, czy chcę iść w robotykę, mam pewne obawy. Placówka techniczna.
Ścieżka statku. Dobra, idźmy tędy. Potrzebujemy więcej, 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 więcej korwet. Z 3 co najmniej. Dobrze. Dostępne są nowe tradycje. O, standardowe szablony budowy. Koszty statków i koszty budynków spadają o 15%. Odblokowuje prywatny statek kolonizacyjny. Nie do końca rozumiem, o co w tym prywatnym statku kolonizacyjnym chodzi. Dobre pytanie. Prywatny statek kolonizacyjny. Potężne korporacje są gotowe wziąć na siebie dużą część kosztów naszych działań kolonizacyjnych, a pod warunkiem zostawimy w gestii dobór potencjalnych kolonistów. Okej. Cokolwiek to miałoby oznaczać. Wykryto flotę, bla, bla, bla. A, możemy kolonizować poprzez... Ciekawe. Prywatny statek kolonizacyjny. A, dobre. Tylko że to dużo zabiera energii. Okej, nam do tego energii. Ciekawe. Ciekawe. Tego wcześniej nie było, jak ja się bawiłem kiedyś Stellaris. Zdecydowanie tego nie było. Ciekawa kwestia. Czy nas Bielik ma aktualnie co do roboty? Nie ma. Przydałoby nam się energii, ale nie mamy niestety skąd energii tej wziąć, więc jest lipa, że tak to ujmę. I nas trochę dojeżdżają wrogie floty aktualnie. Skoro masz podbić galaktykę, to musisz przyjąć jakieś 400 miliardów gwiazd.
Hostile object detected.
No to nie jest... No coś zmierza do nas.
Situation log updated.
Epsilon Aliens. No wypadałoby ich zbadać. Epsilonczyków, badania. Co do podboju całej galaktyki, wiesz, no to nie jest 400 miliardów gwiazd. Tych gwiazd jest tu 1000, tak? To i tak jest dużo jak na tego typu grę. Wiesz, to no nie jest 1 do 1, bądźmy sobą szczerzy, nie? A czy włączyłeś upadłe imperia? Możliwe, że są włączone. Bardzo prawdopodobne. Mam takie standardowe ustawienia ogólnie gry. Nie jest to nic jakoś wykwintnego, że tak to ujmę. Coś, co sam tutaj kombinowałem, żeby zrobić. Dobra. Przydałby się zarządca, którego moglibyśmy zrekrutować. Koszt werbunku, żywność, długość życia przywódcy. O, dodatkowa żywność. To brzmi jak dobry plan.
Construction complete.
To zdecydowanie brzmi jak dobry plan. Ukończono wznoszenie budowli. Bardzo fajnie. Czyli będziemy mieć dodatkowe plusy. Okej. Na razie nic nie wznosimy tutaj. Nie ma sensu najmniejszego. Na Nowym Szczecinie cokolwiek wznosić. Moglibyśmy zbudować kosmoport, ale to też w tym momencie bez sensu. To są tylko koszta zbędne. Jak nasze statki badawcze. O, tutaj już badanie powoli w końcu się nad tą ceramiką kończy. Już nam niedużo brakuje. I nadal... O, odkryliśmy... Wow, świat gajański.
Evading hostile fleet.
No tutaj jakaś wroga flota. Ale oni chyba nie są wrodzy, wydaje mi się. Takie mam podejrzenie. Oni chyba jakoś super wrodzy nie są.
Special project complete.
Okej, ukończono projekt specjalny. Gdy już prawie zabrakło nam nadziei po tak długim ślęczeniu nad tym przeklętym garnkiem, nagle osiągnęliśmy przełom. Tego obiektu właściwie tam nie ma. Stanowi projekcję z wyższego wymiaru. Po zanalizowaniu go jako obiektu czterowymiarowego zarejestrowaliśmy jego dane i zdekodowaliśmy je. Dzięki temu nasza wiedza we wszystkich dziedzinach poszerzyła się. Pozostaje tylko pytanie, kto wysłał te informacje? Eureka. Tempo badań plus 15%. Nie no, spoko. Fajnie, fajnie. Dobra. Kontynuujemy badanie naszych rejonów, bo jest lipa badawcza.
Construction complete.
Dobra, Wielka Warszawa ukończyła kolejkę budowy. Zbudowaliśmy wszystkie? O, zbudujemy jeszcze jeden może statek. Albo może i z dwa rosomaki. W standardowych są łączone. 400 milionów gwiazd to jest w Elitce. Chyba 400 miliardów. A w Elitce to nie wiem ile jest. Świat gajański. Ja tu będę kolonizował. Dobra, moglibyśmy po tym wszystkim zbudować statek kolonizacyjny. Chociaż nie stać nas energetycznie chwilowo na to, więc w sumie nie. Ale na pewno go zasiedlimy. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Wielka Warszawa. Tu się budują tak, stateczki.
System survey complete.
Czy na powierzchni warto coś zbudować? Średnio. Chociaż w sumie przydałoby nam się trochę energii tutaj. Dobra, oczyśćmy to i zbudujemy tu elektrownię.
Co my tu mamy? Aludra została całkowicie zbadana. Fajnie, fajnie, fajnie. Nie ma to tamto fajnie. Moglibyśmy pobawić się znowu. Zaraz, zaraz, zaraz. Zbuduj kolonię górniczą. Te tutaj dwa kredyty energetyczne by nam się bardzo przydały. W ogóle mamy troszeczkę niedobór żywności, co warto zauważyć. Ale spoko, tutaj w sumie populacja powstanie. Jak to populacja powstanie, to będzie lepiej. Lista edyktów. Kraina możliwości. Dobra, nic tu ciekawego nie ma, co byśmy mogli przyjąć. Technologia nam się rozwija. Powoli, bo powoli, ale jednak się rozwija. Abanis Nebula.
Special project complete.
Przepraszam. Mgławica Nebuli. Nie, mgławica Abanis. Kosmiczne ameby. Istoty odkryte przez naszą flotę jakiś czas temu to kosmiczne organizmy żywe. Stworzenia ochrzczone pospiesznie mianem kosmicznej ameby wskutek złej interpretacji pierwszego pomiaru. Jest w istocie większe niż przeciętna korweta Polaków. Zachowuje się agresywnie wobec okrętów Polaków, lecz będziemy kontynuować badania. Moglibyśmy na przykład dowieść naszej wojskowej sprawności, dokonując błyskawicznej eksterminacji tego gatunku i badając jego szczątki. Rozpocznij projekt specjalny w celu zbadania kosmicznej ameby.
Situation log updated.
I co to za projekt specjalny? Badania. Dobra, zbadajmy te kosmiczne ameby. Dobra, i nasza flota nieźle się rozbudowała. Teraz gdzie się te kurcze szczurki chowają? Ja się pytam. Trzeba będzie ich poszukać. Przydziel. Rekrutacja admirała. Zasięg broni, utrzymanie statków, postawa, prędkość bojowa. Zasięg broni. Aldona Rutkowski. Rutkowska. Przed graniem oczywiście pojęcie o odmianie polskich wyrazów. No nic dziwnego. Nie mam mi tego za złe, bądź co bądź. Nie powinienem nawet jej mieć tego za złe. Kurde, ten świat gajański to mnie tak bardzo przemawia.
Construction complete.
Sara Rutkowska awansowała na nowy poziom, też bardzo fajnie.
Hostile fleet engaged.
O, bitwa! Bitwa! No tu jakieś w ogóle...
Tile blocker cleared.
Bitwa.
Oh yeah. Ciekawe, czy wygramy. Mam pewne wątpliwości co do tego. Dlatego, że nie mają dodatkowo do dyspozycji stację bojową, ale wydaje mi się, że chyba to wygramy. Tak przynajmniej na to wygląda. Że raczej powinniśmy to wygrać. Choć co prawda nie mamy jakiejś miażdżącej przewagi. My to możemy to nawet przegrać. Tak, odwrót.
Situation log updated.
No niestety przegrali. Trzeba będzie troszeczkę więcej korwet zbudować. Ale spokojnie, jeszcze tam wrócimy i ich rozdupcymy. Chyba tylko nasza flota trochę zaginęła. Pierwsza liga. Znaleźliśmy na powierzchni artefakty pierwszej ligi, która była dużą konfederacją obcych gatunków koegzystujących we względnym pokoju 2 miliony lat temu. Układ Irgel znajduje się w części kosmosu, która stanowi rdzeń ich terytorium, ale pewne dowody wskazują, że granice pierwszej ligi powiększyły się i przed jej upadkiem obejmowały dużą część galaktyki. Od końca istnienia pierwszej ligi minęły eony, ale możemy jeszcze znaleźć inne relikty ich cywilizacji w sąsiednich układach.
Situation log updated.
Niedobrze. Ja się pytam, gdzie jest nasza flota? Jak się scalało floty?
Construction complete.
Zaraz, zaraz, zaraz. Połącz. O. Przydałoby się też naprawić naszą flotę, co warto zauważyć. Zdecydowanie. Dobra. Mamy tak, 104 jednostki energii, to trochę mało jeszcze. Wielka Warszawa. Czy warto w coś zainwestować? Na Wielkiej Warszawie. No jeszcze nie, nadal się nie rozwinęła populacja, to w sumie bez sensu. Zdecydowanie bez sensu. Dobra, czekamy na naprawę naszego statku i lecimy na armadę wyrzutków.
Anomaly found.
Kacper Bielawski, coś ty tu odkrył, chłopie.
No, powinniśmy sobie z nim poradzić. Anomalia. Wykryliśmy ślady życia gdzieś we wnętrzu tej asteroidy. Trzeba to koniecznie sprawdzić. No to zbadaj. Co masz lepszego do roboty w sumie? Okej. Pomoc nadchodzi, że tak to ujmę. Być może nasza stacja zdoła przetrwać ten atak.
System survey complete.
No, atakuj, atakuj, atakuj. Leć, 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 leć. Leć, Rutkowska, leć! Leć, Rutkowska, leć. Dasz radę, wierzę w ciebie. Oho, udało się, dobra. Ledwo, bo ledwo, ale udało nam się to przetrwać.
Construction complete.
I nara. Żegnamy Marcelę Barańską. Papa.
Situation log updated.
Możemy tutaj też co niecoś zbadać. I lecimy zająć się misiaczkami w układzie Quad Wii. A może najpierw naprawmy jeszcze nasze statki, naszą flotyllę. Fauna asteroidy. Podczas badania asteroidy załoga statku ORP Artymowicz wykryła ślady życia pod ziemią. Znajduje się tam kolonia dużych organizmów litotroficznych, przypominających wielkie dżdżownice. Ich tunele tworzą w skałach rozległe sieci. Te wyjątkowe organizmy w jakiś sposób przystosowały się do życia w zimnej pustce kosmosu. No, trzeba zbadać te istoty. No, zdecydowanie trzeba. No, żegnam wszystkich, którzy tutaj trochę posiedzieli i się zwijają. Miło było. Dobra, jak te nasze tutaj się mają? Dobra, połączmy to, naprawmy.
Research complete.
O, badania skończone. Elektrownia nowa. Jest, mamy nową elektrownię. Tempo badań.
Tempo badań, maksymalny zapas, reaktor atomowy. No dobra, zróbmy mały reaktor. Chociaż nie, zaraz. Zmiana badań. Tempo badań. Wielka Warszawa. Potrzebujemy lepszych elektrowni.
Special project complete.
Niech żyją kosmiczne ameby. Kosmiczne ameby. Określenie to zyskało już zachwycającą popularność na świecie. Wielka Warszawa. Pozostawione samym sobie są zwierzętami żyjącymi samotnie. Wszystkim okazom poza najmłodszymi towarzyszą na wpół niezależne organizmy nazywane wiciami. Najwyraźniej wypączkowane przez amebę i zaprogramowane za pośrednictwem płynnych wydzielin zawierających RNA do wykonywania poleceń nosiciela. Początkowo uznano wici za młode kosmiczne ameby, lecz nie mają one nic wspólnego z rozrodczością. Każda wić działa niczym oddzielna kończyna swojego gospodarza. Wici są w stanie manipulować obiektami znajdującymi się w imponującej odległości od nosiciela, a nawet atakować je okresowo wracając do ciała macierzystego ameby w celu odebrania nowego programu. Zgrabne wzory cyrkulacji widoczne w ruchach wici kryją w sobie potencjalne zastosowanie wojskowe. Dodano modyfikator katalityczne promieniowanie kosmiczne, które daje następujące efekty. Kredyty energetyczne plus 5. O, spoko. Milusio. Dobra, tutaj upgrade'ujemy. Tu też można byłoby upgrade'ować. Czyli wytwarzać więcej energii.